Ileż to osób, moi drodzy, dzisiaj pisało do mnie na Instagramie, że zauważyło model akumulacji, manipulacji i dystrybucji na niższym interwale i zadawaliście mi pytania, czy jestem właśnie w tym rozegraniu. Ja dosyć jednoznacznie odpowiadałem każdemu z Was, że nie, dlatego że mamy konsolidację na interwale czterogodzinnym. Natomiast tak naprawdę przyczyn było nieco więcej. Niestety no nie jestem w stanie każdemu odpisać taką samą litanię. To też robię to tutaj zbiorczo właśnie w tym materiale. Witam Was, moi drodzy, wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Prey, a to kolejna część mojego prywatnego mentorshipa. Mentorshipa, którego poświęcimy mojemu modelowi A M D, oczywiście na bazie konceptów I C T, ale skupimy się głównie na tym, jak suplementować nasze rozegrania wyższymi interwałami i rzeczami, które składają się na to, czy prawdopodobieństwo konkretnych wydarzeń będzie większe i będzie takie, jakie nas interesuje, moi drodzy. Więc zacznijmy od rzeczy podstawowej. Chciałbym Wam przedstawić w ogóle na samym początku pewnego rodzaju nie tyle, że koncept, ale umiejętność, która pozwala nam w ogóle określić, czy jeśli zobaczymy akumulację, manipulację w konkretnym kierunku na wykresie, na przykład w kierunku long, to czy jest ona warta w ogóle uwagi i warta antycypowania w niej. Moi drodzy, podzielę się z Wami króciuteńką notatką, którą wymieniłem wraz ze swoim wspólnikiem dzisiaj na Discordzie o godzinie siódmej czterdzieści sześć. Często piszemy do siebie tego typu notatki, żeby generalnie spojrzeć na rynek z dwóch różnych stron i żeby ustrukturyzować gdzieś swoje dzisiejsze spojrzenie. Niemniej jednak, moi drodzy, zaznaczyłem w niej dosyć mocno jedną bardzo ważną rzecz. Zebraliśmy tutaj konkretne low, zrobiliśmy tak zwanego last sweepa, którego zaznaczam bardzo często. Niestety mieliśmy, bądź stety, zależy oczywiście na jaki kierunek patrzyliście danego dnia, zrobiliśmy fail to displacement, czyli nie byliśmy w stanie zamknąć się powyżej tych szczytów. Zwróćcie uwagę, moi drodzy, cena praktycznie na wykresie opowiada Wam bardzo dokładnie to, co się wydarzyło za pośrednictwem właśnie wykresu świecowego, kiedy rozumiemy bardzo prostą zasadę, o której często powtarzam, która oczywiście no, widnieje na kanale I C T w bardzo dużej ilości materiałów, to znaczy body tells you the story, wicks do the damage. Korpusy tak zwane świec opowiadają Wam historię, a knoty robią tylko takie zamieszanie, nieco to modyfikując zbyt proste tłumaczenie. Moi drodzy, sęk w tym, że kiedy przyjrzymy się zamknięciu konkretnych świec i gdzie były knoty, a gdzie były rzeczywiste zamknięcia, to jesteśmy w stanie przeczytać właśnie strukturę konkretnej ceny taką, jaka jest. I tutaj mamy bardzo jasną sytuację, że cena tru-, trzykrotnie próbowała się zamknąć powyżej tego haja, nie udało się. To też napisałem właśnie w tej notatce, że prawdopodobnie w momencie, kiedy oczywiście jeszcze wygl-, wykres wyglądał w ten sposób, Najwyż-, najbardziej prawdopodobne wydarzenie jest takie, że zaatakujemy ponownie tego sweepa, który nie był w stanie przesunąć rynku. No i oczywiście tak też się wydarzyło. To też nie antycypowałem dzisiaj przede wszystkim, ale to nie był główny powód, danego longa w kontekście akumulacji, manipulacji i dystrybucji. To jest pierwsza, moi drodzy, bardzo, bardzo istotna rzecz. Druga rzecz, która jest jeszcze bardziej istotna dla mnie, bo to jest tak naprawdę tylko gdzieś tam pochwalenie się wam, a raczej przekazanie wam informacji na temat tego, że czytając po prostu ostatnią reakcję, i to bardzo ważne, ostatnią reakcję na wykresie, jesteśmy w stanie określić prawdopodobieństwo następnego wydarzenia i w ramach tego szukać wejścia na niższym interwale. Niemniej jednak od razu gołym okiem, moi drodzy, dzisiaj widać jedną bardzo ważną rzecz. Akumulację na interwale H cztery. Kiedy zwrócicie uwagę, w jaki sposób cena porusza się na konkretnym interwale, to jesteście w stanie zobaczyć, że no oczywistym jest fakt, że jesteśmy teraz w akumulacji, jesteśmy w konkretnym range'u i cena znowu właśnie w tym range'u operuje. I teraz co, coś, co powtarzałem wielokrotnie w swoim mentorshipie, jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to zachęcam. Bardzo często wspominałem o tym, że wyższe interwały definiują dla mnie to, czy jest sensowność wejścia na niższych. Jeśli H cztery się akumuluje, to zwróćcie uwagę na to, że jakim cudem wtedy konkretna ekspansja na H cztery, której zazwyczaj oczekujemy w tym modelu, tak, bo zazwyczaj ten model zakłada to, że na wyższym interwale, na niższym interwale, przepraszam bardzo, mamy konkretną akumulację, mamy manipulację, zbieramy na przykład low konkretnej właśnie H cztery, no i pociągniemy dosyć mocno w konkretny point of interest, w konkretnego dola, w konkretną wycenę gdzieś wyżej. Natomiast tak jak widzicie, cena tutaj jest w konkretnej konsolidacji, więc niestety nie ma co się oszukiwać. W tym momencie, w pierwszej kolejności również musielibyśmy przewidzieć, kiedy ten range się skończy i dla mnie to nie jest rzecz, którą ja antycypuję. Ja jestem traderem, który reaguje, a żeby reagować, musimy mieć prawdopodobieństwo konkretnych zdarzeń po swojej stronie, moi drodzy, szczególnie na interwałach, które tak naprawdę będą to wszystko później wyceniać. Moi drodzy, przejdźmy sobie w takim razie do samego, samego dzisiejszego rozegrania, które wielu z Was mi wysyłało. Moi drodzy, mowa oczywiście o rozegraniu, które również było tutaj widać na piętnastce, czyli tą całą akumulację, która miała tutaj miejsce, która doprowadziła, moi drodzy, no nawet na piątce pewnie, pewnie była ona jeszcze większa i jeszcze bardziej widoczna. Zebrała ona również previous day lowa, bo to bardzo ważne, że zebrała ona również, moi drodzy, previous day lowa, czyli low z poniedziałku. To też dla niektórych mogła być to przesłanka po prostu, że rzeczywiście jest to sensowne jak najbardziej wejście. I też tutaj, moi drodzy, zaznaczam, nie martwcie się, jeżeli zabraliście tego typu rozegranie, nie martwcie się, jeśli, jeśli to rozegranie nie poszło, dlatego że jeśli chodzi o sam model wejścia, naprawdę nie było ono złe.
I to, co ja bardzo często powtarzam, to, że ja nie biorę konkretnych setupów, bo nie mają potwierdzenia na wyższych interwałach i nie mają takiego prawdopodobieństwa zdarzeń, jakie bym sobie życzył, nie znaczy, że nie da się być zyskownym, biorąc każdy model A M D po jednym każdego dnia albo co drugi dzień, co trzeci dzień, w zależności oczywiście jak wam to gdzieś tam pasuje, bo oczywiście, że się da, to wszystko opiera się i tak na zarządzaniu ryzykiem. Niemniej jednak jak zawsze zachęcam do tego, żeby w jakikolwiek sposób weryfikować to, czy dany model ma sensowność na wyższym interwa- interwale, moi drodzy, przede wszystkim. O tym trzeba dosyć mocno pamiętać. Jest kolejna rzecz, oczywiście i również o tym, że nic, co tutaj słyszycie bądź zobaczycie, to nie jest jak zawsze porada inwestycyjna, żeby była, moi drodzy, jasność. Niemniej jednak jest kolejna przesłanka, na której chciałbym się dzisiaj skupić i która rzeczywiście może co po niektórym otworzyć oczy. Jest to przesłanka, która de facto jest na waszych oczach przez cały czas, natomiast mało osób zwraca na to uwagę. No bo kiedy antycypujemy market structure shifta, tak, czyli market structure shifta na pięciominutówce na przykład, który rzeczywiście zamyka się powyżej ostatniego swing high'a, tak jak na przykład mieliśmy w tym miejscu, no to teraz, moi drodzy, pytanie, czy ten konkretny market structure shift pociągnął za sobą następny interwał? I kiedy przyjrzymy się, moi drodzy, tym zdarzeniom dzisiaj, które miały tutaj miejsce, to zobaczymy, że o ile piątka rzeczywiście bardzo ładnie wyglądała, to piętnastka utworzyła wtedy konkretną strukturę, utworzyła wtedy, moi drodzy, konkretnego high'a i zwróćcie uwagę na jedną bardzo interesującą rzecz. Mimo że cena przebiła się przez tego high'a, nie zamknęła się powyżej tego knota. To znaczy nie zrobiła de facto market structure shifta z zamknięciem body powyżej właśnie tego high'a, czyli sfailowała displacement, to samo co miało miejsce na H cztery. Dodatkowo trzeba też uważać bardzo mocno na to, że nie mieliśmy tutaj rzeczywiście takiego w cudzysłowie prawidłowego sweepa, w której sweepnęlibyśmy jeszcze raz to low i z tą strukturą dopiero się przenieśli. Natomiast z tym bywa różnie, o tym też już kiedyś mówiłem w materiale. I zwróćcie uwagę, co się dzieje dalej na interwale piętnastominutowym. Ponownie zbieramy tego high'a i ponownie nie zamykamy się powyżej. Natomiast gdzie dostarczyliśmy teraz cenę? Dostarczyliśmy ją, moi drodzy, ponad to body, ponad to body, które otwarło się tutaj właśnie na tej dosyć mocnej, w cudzysłowie oczywiście, manipulacji. Kiedy zwrócimy uwagę również na innych interwałach, zobaczymy, że na trzydziestce też mieliśmy tutaj tak zwany goły tyłek tej świecy, czyli po prostu mieliśmy świecę, która otwarła się i od razu poleciała w drugą stronę. I sfailowaliśmy jednocześnie tego high'a, ale zebraliśmy high poprzedniej H jeden.
I kiedy zwrócicie uwagę, w momencie, kiedy tak naprawdę rynek jest w fazie właśnie manipulacji, wtedy kiedy wy antycypujecie manipulację w drugą stronę i już myślicie, że będzie tutaj dystrybucja, to bardzo szybko można się połapać, że jeśli cena nie zamyka się powyżej, nie zamyka body powyżej właśnie konkretnego swing high'a i później znowu nie zamyka body powyżej konkretnego swing high'a i zobaczcie zresztą w jak precyzyjny sposób, szczególnie na futuresach, no do tego stopnia precyzyjny, że dosłownie nie jest w stanie się cena zamknąć powyżej. I jeszcze, moi drodzy, inwertuje tutaj tego fair value gapa, to dla wielu osób było to dzisiaj również, była to przesłanka do tego, żeby przesunąć w ogóle. Po pierwsze, przesunęliście stop lossa na break-even i wszystkim osobom, które przesunęły stop lossa na break-even, potrafiły czytać dzisiaj to, co się wydarzało naprawdę takim, jakim jest, już po tym, jak były w pozycji. Chapeau bas, gratulacje i naprawdę chylę czoła, bo jest to umiejętność, która wymaga dużej ilości pracy. Niektórym przychodzi ona bardzo szybko, z tego co widzę, no i naprawdę oznacza to moim zdaniem dosyć spory potencjał, więc jeśli ktoś rzeczywiście wtedy potrafił czytać dzisiaj tą cenę, będąc w tej pozycji i zrozumieć, że cena odwraca się w stosunku do niego, rynek odwraca się w stosunku do niego, no i tak jak widzicie, niestety nie miało to dzisiaj, moi drodzy, miejsca, nie pociągnęliśmy za sobą w żaden sposób rynku dalej, cena zaczęła wyceniać się niżej, po czym znowu mieliśmy kolejną akumulację, która trwa do teraz. Moi drodzy, i to są właśnie przykłady warunków na rynku, których nie lubię, jeśli chodzi o swój model, o czym mówię otwarcie, i po prostu ich nie rozgrywam. Więc dla mnie w tym momencie jakakolwiek analiza euro-dolara ma oczywiście sens pod kątem gdzieś tu wyższych interwałów daily i tak dalej i tego na przykład B C, które widać tutaj, i podejrzewam, że w niedługim czasie odniesiemy się prawdopodobnie do tego B C w jak, w jak najbardziej sensowny sposób. Również mamy tutaj te szczyty z poprzedniego kwartału i tak dalej, które pewnie też będą działać nieco jak magnes na cenę. Niemniej jednak, moi drodzy, pamiętajcie o tym, że dobry trader to taki, który reaguje w pierwszej kolejności, co oczywiście jest rzeczą oczywistą dla wielu, ale później jakoś okazuje się, że, że nie bardzo. Wybaczcie, że mam takie włosy, jakbym wyszedł spod prysznica, no ale właśnie wyszedłem spod prysznica. <laughs> Jest niestety taki upał, że po prostu ledwo dzisiaj sam funkcjonuję. Dajcie znać, czy wszystko u was oczywiście w porządku, czy jeśli braliście jakiś dzisiaj setup, to dajcie znać, jak wam poszło. Trzymajcie się, moi drodzy, bądźcie wszyscy bezpieczni, cześć!